I w tym pliku możemy zacząć pisać kod. A więc najprostszym rzecz, rzeczą w H T M L, którą możemy sobie zrobić, to jest właśnie skorzystanie z znaczników. A więc napiszemy sobie znacznik otwierający i w zasadzie użyjemy sobie znacznika P, który oznacza paragraph, czyli że chcemy stworzyć paragraf. Jeszcze sobie troszeczkę tutaj powiększę ten kod w taki oto sposób i czyli piszemy znak dzióbek w lewo, P, zamykamy P, widzicie tutaj mi aktualnie V S Code automatycznie zamyka znacznik i właśnie możemy sobie to wyobrazić jak taki box, jak taką skrzynkę, do której coś wkładamy i możemy sobie tutaj wpisać tekst, na przykład hey i kontrol S zapisujemy ten plik, a więc tworzymy sobie znacznik, dzióbek w lewo, potem literka P, dzióbek w prawo, hej, jest to znak większości, mniejszości, na początku dajemy znak mniejszości, literka P, znak większości, wpisujemy coś i następnie robimy to samo, czyli za-, zakończamy, y, znacznik P, z tym, że musimy dać jeszcze slash, który informuje, że jest to zakończenie po prostu, y, tego, tego znacznika P.